Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka siedem kropka dziesięć moda, który się nazywa Adventure Time i jest na podstawie jakiejś bajki albo czegoś takiego. I dodaje nam takich ludków, takie, znaczy takie ludziki i, i odpowiednie do tego bronie i takie tam różne rzeczy. Także co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Ok, zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i plik pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę jesteśmy w zakładce Home i w zasadzie tutaj nic takiego nie przedstawia sobą ta strona. Także klikamy tutaj na Download i poprzez AdFly'a przenosimy się tutaj. Oj, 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 coś nacisnęłam. I jesteśmy na takiej stronie. No i teraz klikamy tutaj znowu, ponieważ tutaj nic nie ma ciekawego. Tu jest, jest co dodaje nam ten mod, że dodaje nam nowe ory, nowe itemy, bronie, jedzenie, no i mobki. A nie ma obrazka żadnego. Także tu klikamy na Files i zostajemy przeniesieni na taką stronę. I wtedy tutaj już możemy sobie kliknąć. Mamy na wersję jeden siedem dziesięć, najnowszą wersję, bo jak widzicie są dwie, więc klikamy sobie tutaj na Download File i stąd sobie ściągamy moda. Ok, jak mamy ściągniętego już tego moda, to możemy sobie zainstalować. No i do zainstalowania oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden siedem dziesięć. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty czterysta dwadzieścia pięć. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty czterysta dwadzieścia cztery. Potem wróćcie do filmiku czterysta dwadzieścia pięć i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć. I uwaga, w filmiku czterysta dwadzieścia pięć ja instaluję Forge'a z końcówką tysiąc sto pięćdziesiąt dwa, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną. Wersja rekomendowana ma numer końcówki tysiąc dwieście trzydzieści i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda.
Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu procent appdata procent przez roaming. Musimy znaleźć folder kropka minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć i ten folder kropka minecraft musimy sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja, albo gdyby się skreszowało, albo coś tam, coś tam. Ok, jak mamy skopiowane, to możemy przystąpić do instalacji. No i co robimy? Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj, jest zainstalowany w folderze mods. Zamykamy i wchodzimy do Minecrafta, żeby sprawdzić, czy działa, czy się nie kreszuje. No i czekamy, aż się uruchomi. I tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką tysiąc dwieście trzydzieści. Klikam play i czekamy dalej. I czekamy, i czekamy. Szybciej, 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 szybciej. Już mamy czarny ekran, o, już mamy logo Mojanga, także za moment już będzie ekran startowy. Don, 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 don. No, dalej raz i dwa i ostatnie mówię trzy. Pięknie. O, już widzimy takiego stworka z tego właśnie moda. Także tu wchodzimy w moc i, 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 i Adventure Time jest gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. Najlepiej byłoby stworzyć nowy świat, bo wtedy się tam te mopki będą generowały. Nie trzeba będzie ich szukać. A no, ale ja wam tylko tak pokażę tutaj, że jak wejdziemy do E jak ekwipunek, w E jak ekwipunek, to jak mamy tutaj, mm, mamy tutaj wszystkie itemy, które są z tego moda, wszystkie ory, czyli rudy, yy, i jeszcze tutaj są, o, tu są jajka, także tu są te spawny tych właśnie stworków. Może sobie weźmy. Uuu, aż tyle, no dobra, weźmy sobie dużo. Okej, okay. Tyle nam, tyle nam wystarczy chyba. No, jakieś takie Princess Bubblegum, Princess, jakiś taki Lich King, Jake jakiś jest.
Billy, Finn, Flame Princess. Wiem, że ta, ta, ta roz, rozsiewa za sobą mm, ogień, także nie będę jej brała, bo, bo mi tutaj będzie ogień robiła. Yy, no i co, jak się postawi? Aha, trzeba mieć jeszcze włączony tryb normalny na przykład, powrót do gry. To, ej, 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 to ja sobie zrobię tutaj, żeby mnie nie zabiły stwory. O, i tutaj mamy Princess Bubblegum. Proszę, jaka śliczna różowa. Okej, tutaj coś. Neptr. Hm. Tutaj. O, poleciał. Dźwięki wydaje jak gast. I co my tutaj jeszcze mamy? O, tutaj jest... O! Ten jest chyba nieprzyjazny król, bo wszyscy go biją. Od razu ledwo się pojawia. No ale jak widzicie, to między sobą też załatwiają sprawki, nie trzeba ich bić. O, widzicie? Pojawił się już miejsce na tego króla. A ty, Billy, co? Ty nie bijesz króla? I tu jest jeszcze, o, jakiś śliczny Jake. Żółty. No, także jak widzicie, mod działa. Tutaj są te wszystkie... Yy, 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 yy. O, tak się robi taki mieczyk, który daje dziesięć obrażeń. Całkiem, całkiem. Tutaj jest taki ze steel ingotów i z sadzonki jakiegokolwiek drzewa, a steel ingoty się robi ze steel ora. No i tak dalej, i tak dalej. Ciasteczka z mąki i z mleka, mąkę się robi z pszenicy. No także jak widzicie, wszystko działa. To ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, hej, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg kropka p l, na stronie aniapg kropka p l wchodźcie na forum, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Żegnam się z wami jajkiem, tymczasem pa pa!
L L L L L L L L L.